Cześć, witajcie na moim kanale, zapraszam Was na ciuchowy haul. Rzeczy są z różnych sklepów, także w nazwie macie wypisane, ale tak, trafiłam w lumpku sukienkę z Zary, na Vinted sukienkę z Mohito, ale też zaszłam do H&M-u, kupiłam dwie sukienki, no i sporo topów z Bershki. Pokażę Wam wszystko, co udało mi się upolować, a jeszcze mam pasek z lumpka. Pierwsza rzecz to jest to sukienka z Zary, którą trafiłam w lumpku. Taka dosyć krótka i tak, ona jest w rozmiarze XS, to jest taki bardzo luźny fason i to jest taka bardziej tunikowa sukienka. Ona na mnie jest jeszcze ok do ciemnych rajstop, ale ja mam 1,60 m, także dla troszeczkę wyższej osoby już będzie za krótka, bo nawet dla mnie ona jest taka, mówię, no do ciemnych, takich kryjących rajstop, bo do cieńszych to już tak trochę by było strach nawet chyba, nie wiem. No taka mocno krótka ona jest i dosyć spory ma ten dekolt. Muszę go troszeczkę sobie tutaj zszyć, bo dla mnie jest za głęboki jednak w tym momencie. Już taki trochę niebezpieczny, jakby to był bardziej dopasowany fason, to spoko, ale właśnie jak jest taki luźniejszy, to bardziej można coś pokazać. I zapłaciłam za nią 13 zł i 73 grosze. Zapamiętałam, bo ona była na wagę w dzień, kiedy było 54 zł za kilogram. Zobaczę, czy ona ma skład, ale chyba nie mam. A nie ma metkę. Sukienka jest w 100% z wiskozy. Taki tak całkiem ładny ma wzór w kwiatki. Bardzo mi się spodobała. No mogła być ciut, ciut, ciut dłuższa, no ale też jeszcze nie jest tak, że aż za krótka. Pokażę Wam ją oczywiście na sobie, na przebitkach. Całkiem fajna sukienka, myślę, że za tę cenę naprawdę może być. A tutaj też takie rękawki, chciałam powiedzieć, że ma guziczki przy rękawkach. Nie wiem, mi wpadła w oko. Kolejna rzecz jest to sukienka, którą trafiłam na Vinted za 20 zł. Ona jest z Mohito, z rękawkiem, z takim dekoltem zakładanym. Rozkloszowana, ma nawet taki paseczek. Nie wiem, czy ja będę ją nosiła w sumie z tym paskiem, czy z innym paskiem. I po prostu wypruję te szlufki. Zobaczę, zobaczę. Tutaj z boku ma zamek. Całkiem fajna, taka maksymalnie prosta, klasyczna sukienka. Minus taki, że już widzę, że ona będzie miała tendencję właśnie, żeby się łatwo giąć. Także niestety będę musiała ją wieszać na wieszaku albo po prostu przed założeniem prasować zawsze. Mam nadzieję, że nie będzie aż tak się gięła, że aż na człowieku, bo nieraz są takie ciuchy, że wystarczy dłużej posiedzieć i po prostu ten ciuch źle wygląda. Szczerze mówiąc, nie zostawiam sobie nigdy takich rzeczy. Jak coś się okaże takie, że naprawdę pochodzę w tym trochę i po prostu w ciągu dnia widzę, że ma coraz więcej zagięć, coraz więcej zagięć, to zawsze, zawsze to albo gdzieś oddaję, albo czasem nawet po prostu wyrzucam, bo nie wiem, no miałam parę razy jakąś bluzkę czy sukienkę, która dosłownie od zginania rąk tutaj miała takie linie i to wyglądało strasznie nieestetycznie po kilku godzinach, jakbym w ogóle nie prała tej rzeczy, nie prasowała tej rzeczy. Czasami nawet wręcz na plecach miałam jakieś zagięcia od tego, jak nie do końca prosto usiadłam, jakoś tak troszeczkę zgarbiłam i ten materiał tam się zdążył pogiąć. Źle to wyglądało, dlatego zawsze jak coś jest tak strasznie, strasznie się gniecie, to po prostu nie zostawiam sobie tego, bo wiem, że później się niekomfortowo czuję w takich rzeczach. Przeszukam, z czego jest ta sukienka. I ona jest w 95% z poliestru i w 5% z elastanu. Także taka mieszanka. Bardzo lubię takie fasony. Myślę, że to ok wyglądają na mojej figurze.
Co jeszcze mogę tutaj? O, jeszcze z lumpeksów mam ten pasek. Za niego zapłaciłam 11 zł z groszami, bo jest dosyć ciężki i właśnie też był w dzień, kiedy było 54 zł za kilogram, tylko w innym tygodniu. I on jest zapinany tutaj na zatrzask i niestety, tak jak dla mnie, mógłby mieć jedno oczko więcej i żeby był bardziej dopasowany, bo ja wolę takie bardziej dopasowane paski, w sumie będzie, no będzie tu widać, ale z drugiej strony jakby na przykład miał za mało, no to lepiej w ten sposób, bo też zależy do jakiej rzeczy go założysz. Założę do czegoś takiego bardziej grubszego, no to powinien być ok. Także nie mogę <laughs> trafić w te zatrzaski. Dobra, jest ok. Także tak on wygląda. Mogę zdjąć ten pasek, żebyście bardziej go widzieli. O. Także w ten sposób on wygląda, z takimi ozdobami. Przecież nie założyłam go odwrotnie? Założyłam go odwrotnie. Nie, dobra. <laughs> Nie założyłam go odwrotnie, bo już się zakręciłam. Także w ten sposób muszę w ogóle podciąć włosy, bo mam za długie, już czuję, że właśnie, że je załapię właśnie w jakieś paski i tak dalej. W ogóle ja sama sobie zawsze podcinam włosy, nie wiem, chcecie filmik z podcinania włosów? Że jakąś nową metodę niż zawsze używam. Wezmę przetestować, bo w sumie mogę je parę razy podciąć, bo gdzieś tyle chciałam ich obciąć, także mogę parę metod, zobaczymy, którą wychodzą najprostsze. Także tak wygląda ten pasek. No, mi wpadł w oko. Z tyłu jest taki właśnie tylko prosty. Mogłem mieć jedną więcej. O, odpięłam jedną więcej, ale z drugiej strony mam nadzieję, że on się nie będzie tak odpinał w trakcie. No, chociaż może ja go za słabo zacisnęłam. Tak, ja go za słabo zacisnęłam, to w sumie na dwa można, także spoko. Także na coś takiego bardziej szerokiego będzie ok. Nie wiem, mi wpadł w oko. Chociaż za taką cenę, tam ponad 10 zł to jest ok. Teraz wam pokażę parę rzeczy z sieciówek i zarówno w H&M, jak i w Bershce miałam takie miłe niespodzianki przy kasie, bo niektóre rzeczy kosztowały mniej niż na metce. Także fajnie, fajnie. Dobrze, że nie w drugą stronę. Mają dosyć bałagan i trochę niepoprzeceniane niektóre rzeczy, które później jeszcze bardziej chcą przecenić. Już mam je przecenione na kasie i tak dalej. Także można się fajnie zdziwić. I tak, kupiłam taką sukienkę, bardzo prostą, czarną, taką dzianinową. Jeżeli widać wzorek, to taki dosyć prosty. Pokażę Wam oczywiście na przebitkach na sobie. I tak, wzięłam sobie rozmiar M, bo zawsze wolę takie sukienki, bo one i tak są bardzo wąskie, więc i tak, wzięłam sobie rozmiar M i polecam Wam też właśnie takie sukienki wełniane brać sobie zawsze rozmiar większy niż normalnie bierzecie ciuchy, bo jeżeli ona będzie w dobrym rozmiarze, no to ona się bardziej trochę naciągnie na ciele, no i później to jest troszeczkę czasami prześwitująca. To jest taka jednak sukienka letnia, więc nie założy się pod nią jakoś takich grubszych rajstop i tak dalej, kryjących bardziej rajstop, więc lepiej, żeby to nie prześwitowało, więc zawsze takie bardziej elastyczne rzeczy, zwłaszcza wełniane, wolę sobie zawsze wziąć rozmiar większy. I tak, ona przykosztowała przed promocją 79,99, na metce ma przecenione na 34,99, no i przy kasie się okazało, że ona kosztuje w ogóle 24,99, także jeszcze dyszkę mniej. Także tak wygląda ta sukienka i właśnie mówię, zastanawiam się, czy nie wziąć sobie jeszcze jednej, jeżeli jesteście ciekawi, jaki ona ma skład, to zaraz poszukam metki. No nie ma metki.
Dobra, ma wysoko wszytą. Trochę się zdziwiłam. Podejrzewam, że to będzie jakiś poliester, ale całkiem to jest przyjemne w dotyku, a to jest najważniejsze dla mnie. Nie, i to nie jest jednak poliester, to jest 70% wiskoza i 30% polamid. Także taka mieszanka naprawdę przyjemna w dotyku jest ta sukienka. Tutaj sobie <laughs> odłożyłam metkę z tej drugiej sukienki, bo jak ją mierzyłam już później w domu, to oderwałam tą kartkę, bo było po prostu drapiąco, ona jest taka cieniutka, wężowy wzorek, taka maksymalnie, wiecie, cienka na naprawdę upalne lato, jak jest naprawdę ciepło. No i ona kosztowała tak, wyjściowa 39,99 i później ją tak przeceniali parę razy, bo jest kilka metek, aż w końcu kosztowała 12,99. Także całkiem fajna cena, 13 zł, także nowa sukienka kosztowała mnie tyle, co inna sukienka z lumpka, także <laughs> naprawdę na tych wyprzedażach niektóre rzeczy są strasznie tanie. Ramionczka są takie z elastycznej gumeczki, także w sumie fajnie, bo ona się tak dosyć dobrze dopasuje. A właśnie, bo nie powiedziałam Wam o tej sukience, że właśnie z tego względu właśnie wzięłam sobie rozmiar większą niż na mnie, znaczy jest na mnie przydługa w ramionczkach i po prostu muszę sobie je skrócić. No ale wolę, żeby ona była taka nie aż za bardzo dopasowana, bo po prostu wtedy jest większa szansa, że będzie prześwitywała, zwłaszcza latem, jak wyjdę gdzieś na słońce, a nie wiem, jakoś tak zawsze się niekomfortowo czuję, lubię mieć taką. Także myślę, że jak za 13 zł to może być. Nie jest to jakaś moja najładniejsza sukienka, jaką posiadam, ale wiecie, 13 zł, a fajna letnia sukienka, to pomyślałam, że mi się przyda, zwłaszcza że jakichś takich beżowych rzeczy nie mam za dużo. Z jednej strony to nie jest mój ulubiony kolor, a z drugiej strony czasami właśnie sobie stwierdzam, że o, coś by mi takiego pasowało. 53% poliester i 7% elastan. Także taka mieszanka. Całkiem spoko, myślę, że ta sukienka jest. No i wzięłam dużo topów z Bershki, ale one są takie dosyć bieliźniane w większości, więc nie wiem, czy takie rzeczy można <laughs> mierzyć na YouTubie, żeby mi tutaj kanału nie zablokowali, że za dużo golizny pokazuję, więc może po prostu tak Wam je pokażę na jakichś przebitkach tak z bliska. Także pierwszy top to jest taki lawendowy kolor, bardzo ładny kolor, strasznie mi się podoba. To jest taki troszeczkę gorsetowy. On ma z przodu dwie fiszbiny. No i te topy to naprawdę kosztowały grosze. Jeżeli coś takiego potrzebujecie, to mega, mega się opłaca. Nie wiem, czy na stronie też są tak niskie ceny, ale w sklepie za ten top zapłaciłam, w ogóle cena wyjściowa to było 89 zł, no a za niego zapłaciłam 14,90, także 15 zł. Naprawdę mega się opłaca. Powiem Wam, że nawet chyba w lumpeksie bym za taką cenę nie trafiła takiego topu, zwłaszcza w sezonie latem. Może jako zimą, jakby gdzieś tam się trafił pomiędzy sweterkami, to może nikt by na niego nie zwrócił uwagi, ale latem na pewno bym za tyle go nie kupiła. Znaczy nie kupiłabym go taniej, bo za tyle pewnie trochę więcej może na wagę bym go kupiła w jakieś tam pierwsze dni, ale na pewno nie zostałby do ostatniego dnia, także mega, mega się opłaca. Jedyny minus, no to akurat ten fason, on nie ma żadnego zamka, także wkłada się go przez głowę, co nie jest Znaczy nie jest zbyt wygodne, no nie jest wygodne, jeśli chodzi o makijaż. Trzeba go raczej ubrać przed makijażem, bo później można rozmazać. Kupiłam też dwa takie topy, no są już takie mocno, mocno bieliźniane. Znaczy, no nie były w dziale z bielizną, no ale ja tak je traktuję bardzo <laughs> bieliźnianie, powiem Wam. Ten jest bardzo ładny kolor. Ja ogólnie nie przepadam za jakimiś takimi beżami i tak dalej, tak jak Wam mówiłam, ale to jest taki coś pomiędzy brudnym różem, beżem, naprawdę ładny kolor, zwłaszcza na żywo, bo tak na kamerze to nie wiem, jak wyjdzie. On niestety nie ma fiszbin, tu by mu się przydały fiszbiny, no ale i tak wygląda ok. No i te topy właśnie też kosztowały po 15 zł. Jeszcze tak patrzę, po 20 tutaj jest napisane, ale nie, one na pewno były po 15, bo właśnie one były też z tych rzeczy, które były taniej. Później się okazywały, także na metce mam 20, wyjściowa to jest w ogóle 89, no a płaciłam po 15 zł za nie, także naprawdę mega, mega się opłaca. One też nie mają niestety zamka, ale one są dużo bardziej tutaj elastyczne, więc też zakładanie ich jest takie prostsze, no i też jak ja je chcę traktować tak typowo bieliźnianie, no to też nie ma takiego problemu, więc wiadomo, że najpierw je zakładam <laughs> przed malowaniem się tak czy inaczej, naprawdę fajne. To właśnie patrzę tak tą metkę, ale pokażę Wam je tak bardziej na zbliżenie, żebyście mogli je lepiej obejrzeć. Naprawdę są ładne za taką cenę, za 15 zł, mega się opłaca. Za te 90, szczerze mówiąc nie, bo to wiadomo jaka to jest jakość, ale za 15 zł to nawet to się znudzą szybciej niż by miały zniszczyć tak naprawdę. I tak, w większości to jest tak, 97% poliester, 3% elastan, no i jeszcze też jest skład gdzieś koronki pewnie, i 98% polamid i 3% elastan. I jeszcze trzeci skład? Nie, dobrze, w innym języku myślałam, że trzeci skład, ale to są dwa właśnie materiały, jest ta koronka i tutaj taka ta satyna, naprawdę fajne, myślę, że za taką cenę mega się opłacały. Tutaj ten był droższy, bo już kosztował 29 zł, nie po 15 zł, ale też całkiem fajny i on też z 89, ale na 29,90. Chociaż też podejrzewam, że między sklepami te ceny się różnią, więc jak na przykład jeden zostanie, to może nawet ten będzie za 15 zł. Tutaj po dwóch stronach jest sznurowany, nie ma żadnego zamka, ale dzięki tym sznurowaniom jest dużo wygodniejszy do założenia niż tamte. Całkiem, całkiem fajne. Myślę, że za taką cenę to naprawdę. I jeszcze mam body. One też są takie dość mocno skąpe, więc raczej się nie nadają do pokazania tutaj. One nawet tanie były wcześniej, bo kosztowały 69,90. No a tutaj po przecenie kosztują 29,90. Też się naprawdę opłacają. Zapinane w kroku. Tutaj takie skrzyżowane paseczki. Właśnie nie wiem, czy w sumie z przodu, Chyba z przodu powinno się je krzyżować, bo też tak jak je mierzyłam te body, to próbowałam różne opcje właśnie, <laughs> jak założyć te paseczki, ale to w różne wersje ok wyglądały tak naprawdę. Także takie prześwitujące koronkowe body. One nie są usztywniane, także są wygodne. Chociaż usztywniane te rzeczy fajnie wyglądają chyba. I tutaj ten top on 24,90 na metce z 89,90 i też za niego zapłaciłam 15 zł, także dużo rzeczy było w innej cenie przy kasie, a w innej cenie na półce wisiało, półce na wieszaku wisiało, także no trochę szkoda, bo być może jeszcze więcej rzeczy bym nabrała, jak ja bym widziała, że są 15 zł. Niby nie jest to duża różnica, nie wiem, 25 a 15, ale jak już się bierze więcej rzeczy, to już to jest różnica jakaś. No i te są takie z ekoskóry. Całkiem fajny kolor, taki fioletowy, mało mam fioletowych rzeczy, także sobie wzięłam z tyłu zapinany na zamek, taki dosyć prosty, klasyczny crop top. Tutaj są usztywniane, tutaj on jest usztywniany, z tyłu nie, tylko z przodu ma. No ale to fajnie, bo to wtedy się trzyma, nie jakoś tam podwija podczas noszenia. No i to całe moje zakupy. Dziękuję bardzo za oglądanie. Dajcie mi znać w komentarzach, co wam wpadło w oko, co niekoniecznie. Pochwalcie się, co Wy sobie ostatnio kupiliście na wyprzedażach. Zapraszam Was też na mój Instagram, link w opisie. No i do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!